Się macie. Każdy lubi Rexy, Roxy, a za chwilę przyjdzie do nas wersja Skull, tak, akurat na Halloween, tylko że na Halloween to nie wyjdzie, tylko to wyjdzie prawdopodobnie w 26 roku. Ja oczywiście kupiłem sobie tym razem różowego gada czy dinozaura, tak trudno powiedzieć, czy to jest dinozaur, czy jakiś tam jaszczur. Zostańmy przy nomenklaturze gadziej. No i jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że no niestety przyszedł do mnie troszkę pokiereszowany, uszkodzony dinozaur. A jak uszkodzony, to zaraz zobaczycie. I słuchajcie, kto jeszcze nie ma Rexy w swojej kolekcji, no to się trochę sfrajerzył, bo to bardzo szybko znika. Generalnie możemy kupić setki, kurcze, dowolnych rozmiarów. Możemy kupić auto 1 do 8, 1,24, 1,43, 1,64, a nawet jeszcze mniejsze, 1,87. W każdym możliwym rozmiarze możemy kupić to auto i schodzi jak świeże bułeczki. Ten, kto wpadł na pomysł tego malowania w ogóle w wyścigu, to powinien dostać solidną premię za swoją robotę, bo każdy to chce mieć. Każdy chce mieć to auto, czy to zielone, czy różowe, czy zaraz będzie wersja szkielet. Każdy chce mieć je w swojej kolekcji. Ja się nie dziwię, bo rozbili bank po prostu tym autem. Jak zwykle wersja różowa również jest świetnie wykonana, chociaż z małym defektem. I akurat mnie musi się przytrafiać zawsze takie coś, zawsze muszę mieć pecha. Dlaczego po prostu jak kupuję auto, to trafiają mi się uszkodzone sztuki? Przyjrzyjcie się temu. Jest pewien szczegół, pewien detal, którego tutaj po prostu nie ma. A czego tutaj nie ma? No oczywiście, że lusterka. Nie było w opakowaniu zielonego lusterka. Jeśli składają to maszynowo, to prawdopodobnie lusterka nie przytwierdzono, bo może akurat odpadło, może maszyna nie złapała. No i tyle. I zostałem bez lusterka, ale Takie same lusterka są w innych modelach Mini GT. Dlatego mam taki sprytny plan. Taki tam sprytny plan, żeby kupić jakieś inne Porsche i po prostu zrobić swapa. Zrobić swapa na lusterko. Zobaczcie, jaki piękny model. No niestety widać, że po wyścigu, bo lusterko się urwało. No cóż, będę musiał, jak to się mówi, będę musiał z tym żyć. A tego swapa prędzej czy później zrobię. Nie śpieszy mi się. Są inne modele Mini GT Porsche, gdzie dosłownie lusterka są takie same, tylko trzeba sobie przemalować na zielony kolor. Także no, trochę więcej roboty mam przez to, ale któż by się spodziewał hiszpańskiej inkwizycji, że akurat mój model będzie bez lusterka. No dobra, mam nadzieję, że zbieracie sobie te Rexy, że też Wam się podobają, bo mi bardzo. I zobaczymy, jakie jeszcze inne malowania wymyśli AO Racing. Bo teraz wydaje mi się, że oni zrobili to malowanie specjalnie na Halloween, tego szkieleta, ale model prawdopodobnie będzie dopiero w marcu, także sobie jeszcze poczekamy. A jak będzie w marcu, to zrobię na Halloween specjala i tyle. No dobra, trzymajcie się i do następnego filmiku. Na razie. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!